Witam wszystkich w najbardziej pełnym entuzjazmu unboxingu y, koszulki Battlefield trzy. Y, No, przyszła do mnie w, w tym momencie i bardzo na nią długo czekałem. Mm, Bardzo chcę wam pokazać, jak ona wygląda, jak się prezentuje. Nie kosztowała wiele. Mm, Ona jest nadrukiem, więc nie jest oryginalna, ale zawsze można ponosić. No nie będę płacił za metkę siedemdziesiąt pięć złotych. Zapłaciłem za nią jedyne dwadzieścia złotych, więc no, droga nie była. Nie, nie dwadzieścia, trzydzieści, przepraszam. Już rozpakowuję. No, już czekałem na nią dosyć długo. Oryginalnie zapakowana. <clears throat> Tak wygląda, ale dużo folii bąbelkowej. Tak wygląda ona w opakowaniu swoim pierwotnym. To już widać Battlefield trzy. No dobrze, rozpakujmy jej opakowania. Jak tutaj ona ma to, żeby nie zniszczyć dosyć dużo folii bąbelkowej. Mm, proszę. Mm, folia bąbelkowa, będzie dużo pytania. O, już się zwyczajna. Dobrze, czas rozłożyć naszą koszulkę. No to dobrze, to, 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 to tak. Mm, tak ona się prezentuje od tyłu. Wielkie logo Battlefield trzy i Electronic Arts. A od przodu wygląda ona tak. A, jeszcze piękniej. Zobaczymy od tyłu. Nie, nawet nie jest źle, nawet metka nie jest zła chyba. Tak, tak się prezentuje od przodu. No to taka metka, to jest M K, no i bardzo mi się ona podoba, dlatego ja zamówiłem. Świetnie się będzie prezentować na, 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 na tym, na mnie i mam, mam nadzieję, że wam też się podoba. Subskrybujcie, oglądajcie mój kanał dalej. Pewnie pojawił się unboxing Battlefield trzy i innych gier, więc bardzo zapraszam na mój kanał. No ja się z wami żegnam. Bye bye.